Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrypcji. Dzięki temu jesteście na bieżąco z każdym filmem. Jest Was tutaj coraz więcej, a ja mam wtedy większą motywację, żeby dla Was coś nagrać, bo Wy wtedy oglądacie te filmy. No oczywiście wtedy no po prostu jest większa motywacja i chcę się nagrywać. A dzisiaj zabieram Was ze sobą do sprzątania mojej toaletki. Jak widzicie, znowu tutaj jest bardzo duży bałagan, tak raz na jakiś czas my sobie tutaj wspólnie sprzątamy. Ale to też dlatego, że zawsze jest to przynajmniej taki film, w którym mam okazję Wam pokazać takie moje ulubione kosmetyki na co dzień, jakieś nowości. Też zobaczycie, czego się tutaj pozbywam, co jest tutaj zbędne i niepotrzebne. Także taka mała aktualizacja i mała organizacja będzie. Ja wiem, że na mojej toaletce <laughs> jest dość duży bałagan i jest też dość dużo rzeczy. I chyba przy ostatniej metamorfozie toaletki, którą Wam nagrywałam, możecie sobie podejrzeć ten film, ktoś mi napisał, że chyba tego wszystkiego za dużo, czy coś takiego, jeśli chodzi o te pojemniki, które malowałam sama. Ale musicie wiedzieć, że toaletka to jest miejsce, gdzie ja naprawdę się maluję, gdzie ja naprawdę spędzam... To znaczy użytkuję ją i tak dalej. Tym bardziej jak szłam do pracy i miałam na przykład naprawdę 4 minuty, żeby wyjść z domu, to i tak tutaj siadałam, bo mam wszystko pod ręką, więc to nie jest toaletka, która ma być pokazowa, piękna i mają tutaj stać kwiatki, perfumy i tylko naprawdę ja ją używam, więc ja tych rzeczy potrzebuję, ale oczywiście nie w takim bałaganie, także lecimy. Też z racji tego, że niedługo się będziemy przeprowadzać, to chcę naprawdę tutaj mieć tylko rzeczy, których po prostu używam. To, czego nie używam, odłożę sobie na bok, już nie będę trzymała na później, tylko po prostu odłożę sobie, może komuś oddam, wyrzucę, nie wiem, zobaczę, w jakim to jest stanie, a ułożę sobie tutaj tylko rzeczy, które używam, bo najczęściej jest tak, że w tych szufladach mam rzeczy, których tak nie używam, a na górze leży wszystko, co jest mi potrzebne na co dzień, więc czas trochę to uporządkować. I pokażę Wam ostatnie moje ulubione rzeczy, czyli kremy BB z Misshy. Chyba jestem ostatnią osobą na świecie, <laughs> która je dopiero zaczęła używać. One były ostatnio na promocji w Rossmannie i chyba dlatego się na nie skusiłam. Jak widzicie, ja mam je w dwóch kolorach, 23 i 25, tylko dlatego, że 23 nie było dostępne, jeśli chodzi o tester, a 25 wydawał mi się mega ciemny. No ale jeśli macie taką skórę jak ja, czyli nie jesteście typowymi takimi bladziochami, tylko jednak macie trochę żółty kolor skóry, to 25 mam dzisiaj na sobie, <laughs> możecie zobaczyć.
Ja już myślałam, że nie będę kupowała drugi raz, ale naprawdę jest to bardzo fajny krem BB i myślę, że przy jakimś porannym makijażu nagram Wam taką aktualizację i też Wam o tych kremach BB powiem, zrobię sobie jakiś test i tak dalej. I z nowości jedynie mam jeszcze taki tusz, który też Wam pokazywałam, bo też był na promocji w Rossmannie, takie rzeczy Wam na Instagramie pokazuję, w sensie promocję, i jest też bardzo fajny, chociaż daje dosyć delikatny efekt, też go dzisiaj mam na rzęsach. A już takim kompletnym moim hitem, jak już pokazuję, jest ta pomada do brwi. Ja mam ją na moich brwiach i używam ją już dość długo. Jest naprawdę świetna i nie wysycha, w przeciwieństwie do pomady od Wibo, to ta nie wysycha, bo tamto musiałam rozcieńczać z olejkiem. Bo jednak za dużo miałabym tutaj Wam do opowiadania, pokazałabym Wam paletki jeszcze, jakich używam na co dzień, jakie lubię, bo ja też nie używam tego jakoś bardzo dużo, nie są te rzeczy bardzo kolorowe, więc jeśli w sumie chcielibyście taki film, nie wiem, może właściwie po prostu taki codzienny makijaż, to dajcie mi znać, to po prostu Wam nagram. Uwaga, zniknę na chwilę, muszę to odstawić. Dobra, myślę, że taka perspektywa będzie dobra, bo odrobinę się widzimy, no ale najważniejsze, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje. Tu jest mój stary Mi Band, trójka. Tutaj mam tą najnowszą teraz wersję i też Wam na pewno zrobię jakąś aktualizację i recenzję, bo bardzo tamten film Wam się podobał, to znaczy o tamtym zegarku. Ale dobra, a tutaj mam taki podkład, którego używałam bardzo długo, zanim kupiłam ten krem BB i naprawdę jest bardzo dobry, również mi się świetnie sprawdza. Mimo tego, że on jest nawilżający, a ja mam raczej taką skórę z tendencją do przetłuszczania, to bardzo dobrze mi się sprawdzał. Także go na pewno sobie zostawię. Nie wiem, co tutaj w ogóle robi tyle długopisów. Ale tak, dobra, to chyba <laughs> zaraz trochę przyspieszę ten film. Ja sobie tu pościągam te wszystkie rzeczy, żebym zaraz mogła to wytrzeć. No i tak, zaczniemy od układania chyba pomadek.
A te tusze już pójdą do wyrzucenia z racji tego, że są puste. Ten użyłam raz i tutaj jak dla mnie nic, po prostu, w sensie nic się na rzęsy nie nakłada, nie da się tym malować, nie wiem, o co chodzi, ale dałam za niego 34 zł i były to pieniądze wyrzucone w błoto. Tą maskarę bardzo, bardzo lubię, często wam ją pokazuję, chyba dlatego ją zostawiłam, ale już ją wyrzucam. I ta jest bardzo, bardzo, bardzo dobra. Nagrywałam Wam ostatnio recenzję też tej maskary, także bardzo ją lubię, ale też już jest pusta i zostawię sobie tutaj tylko taką odżywkę z Essence, którą lubię właśnie czasem użyć pod tusz. Także już tak się prezentuje właściwie gotowe pudełka z pomadkami. Tu mam te, których używam rzadziej, tu mam te rzeczy, których używam częściej i tak już chyba zostawię. I tak wygląda moja toaletka po naprawdę dużych porządkach. Wielu kosmetyków się pozbyłam i będą one szły albo właśnie do kosza, albo do oddania. Nie wiem, czy to jest ładnie, nie o to chyba mi chodzi. Przede wszystkim chciałabym, żeby było funkcjonalnie. No i naprawdę teraz mam tu stricte rzeczy, których używam. Jeszcze myślę, że pomału się przekonuję do tego, aby stąd trochę pomadek pousuwać, a w szufladach mam tylko te rzeczy, których naprawdę używam. Tak samo tutaj. I jestem bardzo szczęśliwa, bo nie mam takiej potrzeby, wiecie, zagracania sobie przestrzeni, tylko po to, żeby to wszystko leżało.
No i tak tutaj mam te podstawowe pędzle, których używam na co dzień, pomadki, których używam, konturówki, tutaj waciki i patyczki do uszu, tutaj moje ulubione paletki, tam właśnie pomadki, nad którymi muszę popracować i chyba też je usunę za jakiś czas. I jeśli chodzi o szuflady, tutaj mam wszystkie podkłady, jakich aktualnie używam, przede wszystkim te z Misshy, tak jak Wam mówiłam, ale te też są spoko, więc sobie leżą. Tu jeszcze na dole muszę te kabelki posprzątać. Tutaj mam wszystkie pudry i w tej szufladzie mam wszystkie korektory, których faktycznie używam, ewentualnie jakieś bazy i tusz, którego używam na co dzień, do brwi pomada i to tyle. Także na ten moment tak to wygląda, jest funkcjonalnie i chyba przede wszystkim o to mi chodziło. Tu jeszcze zawsze stoi moje lusterko, które używam codziennie Xiaomi, a bardzo, bardzo je lubię. I w sumie nic tutaj już nie będę dostawiała, nawet te drugie lusterko pójdzie sobie już gdzie indziej, do nowej łazienki na przykład. A jak się będę przeprowadzała, to po prostu tak to będzie wyglądać. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taka organizacja toaletki i sprzątanie wspólne Wam się podobało. Jeśli tak, to oczywiście dajcie mi o tym znać i na pewno się widzimy niedługo w sprzątaniu mojej szafy, bo to będzie masakra. Także subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!